I na co to wszystko? I na co ta wrzawa? <laughs> Rolada makowa? Co to za potrawa? I ja mam uwierzyć, że przemówi krowa, tak? W wigilijny wieczór. <laughs> Czekam na te słowa. No, może bym wreszcie polubił te święta. Porządki, pichcenie, mówiące zwierzęta. Lecz byłem w tym roku niegrzecznym krasnalem i pewnie prezentu nie będę miał wcale. <laughs> Tak? Naprawdę?
Mieszkańcy Lulandii, pozdrawiamy was! <laughs> Pa!